Dzień dobry ogółem. Jest godzina ta sama co u ciebie i jedziemy z koksem. W domku drewnianym zimno, bo nie domykają się drzwi.
Jesień.
W przeciwieństwie do jesiennej pogody, atmosfera wokół szkolnej jak zwykle gorąca.
Co ty innego osiągnąłeś w życiu? Poza chodzeniem do lasu, jedzeniem i rozpalaniem w piecu.
Co ty k***a to bzdury Z samego rana nagrywasz jakieś filmy, jakieś głupoty gadasz? Ja o, nie palę nic. O.
No, chciałem się z tobą, człowieku, pogodzić, ale jak jesteś takim menelem, to powiem ci tak, zawieszam pokój z tobą i kawał jesteś, wiesz? Bo zamiast pomagać, to
Przestań tak poważnie gadać, bo tu nie ma co się nad tym modlić, tylko trzeba działać. I tak trzeba robić, a nie o, no wiecie, o.
A teraz relacja na żywo. Jeśli się słyszymy, to jak tam zdrowie Krzysztofa?
O. Dla Krzyśka. No co ty narobiłeś? Bąka puścił Krzyś.
No to chyba będzie dobrze.
O, i w piecu rozpaliłem.
To jeszcze sport i pogoda. Na Podlasiu odbyła się kolejna edycja Nitro Olimpiady.
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Ubiegłoroczny zwycięzca ponownie obronił tytuł Mistrza Świata.
Wcześniej deszcz padał, a już teraz przestał deszcz padać. I tak to jest.
No i dobra. Na razie.